Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie, znowu jak widzicie po tytule zakupy. Tym razem ponownie, bo już taki film pojawił się jakiś czas temu, odwiedziłam TkMaxx i kupiłam kilka rzeczy. Mam tutaj torbę z rzeczami. Jest trochę ciuchów, jest trochę dodatków. Ja kiedyś mam wrażenie, że w TK Maxxie robiłam dużo częściej zakupy i miałam więcej rzeczy z tego sklepu. Jakoś miałam więcej może cierpliwości i chęci, żeby tam grzebać. Teraz za bardzo mi się nie chce, jeśli mam być zupełnie szczera. I głównie zazwyczaj jeśli tam jadę, to idę na dział z kosmetykami, idę na dział ten domowy i na rzeczy dla psiaków. I większość zabawek, które Leon posiada, to są właśnie kupione w TK Maxxie, bo tam naprawdę można wygrzebać fajne rzeczy w całkiem nie najgorszych cenach, tak moim zdaniem przynajmniej. I co my tutaj mamy? Zacznijmy od pierwszej rzeczy, która jest chyba najlepszym, mam wrażenie, łupem z tych zakupów. Dlatego, że jest to taki delikatny, błękitny, taki bardzo jasno błękitny sweterek. On jest cienki i lekki, ale jest wykonany w 100% z kaszmiru, więc będzie cieplutki. Jest bardzo miły w dotyku, on zupełnie nie gryzie, jest naprawdę bardzo przyjemny. Dekolt w literkę V to jest MK, ale on jest oversize'owy, jak widzicie jest dosyć duży. Pokaż się, że jesteś cały i zdrowy i wszystko u Ciebie w porządku. Że jesteś taki duży chłopczyk. Tak jak mówiłam, rzeczy dla Leona również się znajdują w tej torbie i ja bardzo często kupuję mu tam właśnie zabawki. Ma również posłania z TK Maxxie wygrzebane. No i tym razem kupiłam mu takiego królika. No taka piszczałka, o. Piszczy w różnych... <laughs> Już Ci dam, proszę. Tym razem niestety na dziale z kosmetykami nie miałam aż tak dużego szczęścia jak przy tych ostatnich zakupach, które Wam pokazywałam. I znalazłam tylko gumki do włosów. To są te takie sprężynki. Kosztowały 13 zł zamiast 24. Ja nawet nie wiem, ile one w sumie kosztują chociażby w Sephorze. Miałam już z tej firmy kilka takich opakowań. Miałam też takie podobne, w sensie takie same, prawie takie same z kupione w H&M. I w zasadzie jedno i drugie podobnie uważam trzymają włosy, natomiast te zdecydowanie mniej się w moim przypadku naciągały. Te z H&M jakby szybciej traciły tą taką sprężystość i jak się już rozciągnęły, to już nie chciały wrócić do takiej mniejszej formy jak na początku. Następnie mam drugi sweter. To jest sweter, widzicie jakieś jasne kolory, naszło mnie na te jasne. Sweter taki obszerny golf, również duży, tamten też był taki spory. To jest sweter z Polo, rozmiar XL. W ogóle mam wrażenie, że bardzo dużo rzeczy było z Polo. I koszulek, i koszul, i właśnie swetrów. Tylko Mi się ten sweter bardzo podoba, bo ja chciałam taki właśnie jasny golf, duży, taki szerszy. Natomiast nie było go w mniejszych rozmiarach. Wydaje mi się, że był taki w takim kolorze trochę jakby czerwonego wina. Natomiast zależało mi bardziej na tym jasnym niż na takim ciemnym, dlatego zdecydowałam się na to XL. Zmierzę sobie go jeszcze tutaj w domu. On jest duży, ale to generalnie jest taki sweter, który z założenia ma być duży. I nie wiem, czy go zostawię, zobaczymy. Następną rzeczą idealnie wpisującą się w ten klimat taki właśnie już wieczorów jesiennych przed kominkiem jest herbata. Herbata rooibos, która ma smak wanilii i czekolady. I ja już tą herbatę dokładnie tą samą mam w domu. Natomiast ona jest tak dobra, bo ja kocham rooibosa i kocham wanilię i lubię takie właśnie waniliowo-czekoladowo-karmelowe rzeczy. I naprawdę jest przepyszna, więc stwierdziłam, że dopóki ona jest dostępna w sklepie, można ją kupić, to po prostu zrobię sobie jej zapas. Bardzo dobra, jeśli lubicie takie klimaty właśnie wanilia, czekolada, karmel, to Wam mogę ją serdecznie polecić i kosztowała 28 zł. Ostatnią rzeczą są znowu okulary. W ostatnim odcinku czy filmie były okulary, teraz ponownie okulary się pojawiają. Ja zgubiłam jakąś jedną parę okularów, które właśnie były takie dosyć cienkie. Miałam takie Ray-Bany awiatory, które gdzieś kompletnie, nie wiem, przepadły. I chciałam jeszcze, chociaż już zbliżamy się wielkimi krokami do pory takiej raczej mało słonecznej i deszczowej. Natomiast może akurat nie będą jeszcze piękne, słoneczne dni. Poza tym ja czasami też noszę okulary w zimie i jesienią, jeśli jest słońce albo jest taka poświata dosyć duża. I zdecydowałam się na te, natomiast ja wiem, że je oddam, dlatego że trochę tak, wiecie, tu maska, jeszcze miałam czapkę na głowie z daszkiem i jakoś tak jak przymierzyłam je, to tak ciężko było mi trochę jakoś ogarnąć, czy one mi się podobają, czy nie. Poza tym miały na środku tą wielką taką przeciw kradzieży ten element, zabezpieczenie. I stwierdziłam, ok, zmierzę je w domu, najwyżej po prostu oddam. I to są okulary z Max Mary, które kosztowały 100 zł, wcześniej w teorii 875, więc tu różnica jest gigantyczna. Ale one nie wyglądają najlepiej, mam wrażenie, na mojej twarzy. I chyba to, co na początku mi się w nich spodobało, to fakt, że widać trochę oczy przez nie, nie mamy takich totalnie zaciemnionych, że nie widać naszego spojrzenia spod okularów. To teraz uważam, że chyba wolałabym jednak, żeby one były ciemne. Mamy tutaj połączenie złotego i srebrnego na tych oprawkach, więc wiem, że też nie każdemu będzie się to podobało. Ja z tym akurat nie mam problemu. One są ładnie wykonane, mimo że są takie cienkie dosyć, to widać, że to są porządnie zrobione okulary i wydaje mi się właśnie, że nie do końca do mojej twarzy one jakoś tak pasują. Ten element na środku też nie bardzo. Same w sobie mi się podobają, ale no nie na mnie. To by było na tyle. Torba jest już Pusta, został tylko paragon, na który wolałabym, szczerze powiedziawszy, nawet nie patrzeć. Nie wiem, tak jak wspominałam, co zrobię z tymi okularami, pewnie je oddam. Zobaczę jeszcze, jak wyglądam na przebitkach w nich, ale nie jestem jakoś do nich super przekonana. Cieszę się z tych gumek, one mają taki jaśniutki kolor, bo chyba tego nie powiedziałam, ale zobaczyłyście pewnie na przebitce. One się zawsze przydają, tym bardziej, że mi młody dorwał kilka gdzieś tam w torebce, z torebki jak wypadły i je po prostu rozgryzł, więc mam deficyt tych sprężynek, tych gumeczek. Z herbaty się mega cieszę, bo jest pyszna, cieszę się, że mi się udało ją jeszcze znaleźć. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że film Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!